Wow. A wydawało mi się, że widziałam już wszystko. W moich czasach mieliśmy tylko Walkmany. A teraz mam tę wspaniałą rzecz, która po prostu pojawia mi się na szybie i pokazuje dokładnie to, czego potrzebuję, bezpośrednio na drodze. Prędkość, nawigacja, znaki drogowe, systemy asystujące. Bez rozproszeń. Tylko konkrety. Wyświetlacz Head-Up z rozszerzoną rzeczywistością w nowej Skodzie Enyaq iV. Kontroluj drogę przed sobą uważnie jak nigdy dotąd dzięki wyświetlaczowi Head-Up. Możesz obserwować informacje z nawigacji, asystentów jazdy i prędkość w czasie rzeczywistym. Aby skonfigurować wyświetlacz Head-Up, wejdź w menu, następnie w pojazd, wewnątrz i wyświetlacz Head-Up. Tu możesz go włączać i wyłączać, a także dostosować jego wysokość do swoich potrzeb. Możesz także dotknąć i przesunąć, aby dostosować poziom jasności i wybrać przydatne funkcje, które mają być wyświetlane. Poza prędkością, która jest wyświetlana zawsze. Życzymy Ci bezpiecznych podróży z wyświetlaczem Head-Up i mamy nadzieję, że nowa Skoda Enyaq iV spełnia Twoje oczekiwania. Skoda. Wszystko co ważne.